Co, Dragonoid?
A, gdy mnie uwalnia, mogę bez problemu poruszać się w tym świecie.
Przygotuj się, Drago. Karta supermocy, aktywacja!
Moja zbroja ognia będzie nieskuteczna przeciwko bestii wiatru.
Drago, co robisz? Skoncentruj się na walce.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Co? Wracaj tam!
To mi się zaczyna podobać. Bakugan bitwa! Bakugan start!
Falconer, poziom mocy trzysta punktów.
Może i nie ma dużej mocy, ale twój Dragonoid nie poradzi sobie z jego mocą wiatru i na wszelki wypadek troszkę ją podrasuje. Aktywacja skoczności! Korelacja sił wiatru i ognia!
Uważaj! Przeskoczył nad zbroją ognia!
Jeśli chcesz zwalczyć ogień, użyj wiatru! Myślałeś, że twój Dragonoid jest silniejszy niż mój Falconer? O nie! Wiatr ma większą moc niż ogień!
Moc Falconera czterysta punktów.
Co robimy, Drago?
Falconerze, nie powinniśmy ze sobą walczyć!
Mój instynkt mówi mi zupełnie co innego.
Aaaa! Opamiętaj się! Zawładnęła tobą negatywna energia! Aaaa!
Drago!
Nie zostawiasz mi wyboru!
Zbroja ognia stłumiła wiatr!
Aaaa!
Hm, przegrałeś!
Dlaczego zawsze to ja przegrywam?
O rany, i co żeś narobił? Mówiłem, nie odpuść sobie, ale oczywiście nie słuchałeś, no bo po co? To teraz masz za swoje.
Przestań, Akira, idę poskarżyć się mamie!
Hej!
<laughs>
Na razie, ziomalu!
Możemy to powtórzyć, jakby co, to dzwońcie! Hej, Drago, dobra robota, chociaż był moment, kiedy zwątpiłem w zwycięstwo. Znowu zapomniałeś języka? Tym razem się na to nie nabiorę. E
Szukam Dana Kuso.
to ty, Maskaradzie? A więc zdecydowałeś się zagrać. Bardzo mnie to cieszy. Słyszałem, kolego, że kradniesz moim znajomym ich Bakugany. Jak śmiesz!
Hmm.
Bardzo długo wymyślaliśmy tę grę i nie pozwolę, by ktokolwiek niszczył owoc naszej pracy. Przegiąłeś, Maskaradzie!
Czas na pojedynek, Dan. Gotowy? Pole bitwy!
Pole bitwy! Karta otwarcia!
Karta otwarcia!
Huh. Pełne skupienie.
Twój ruch.
Ciekawe, co upuścił. Użyję karty Serpenoida o wysokiej mocy. Mua! Pokaż, co potrafisz, Serpenoidzie! Bakugan Start!
Bakugan bitwa! Żniwiarz start!
Moc żniwiarza trzysta siedemdziesiąt punktów. Moc Serpenoida trzysta dwadzieścia punktów.
Karta otwarcia! Teraz!
Moc Serpenoida sześćset dwadzieścia punktów.
Zobaczymy, co powiesz na to, Maskaradzie! Za chwilę mina ci zrzednie!
Karta supermocy, aktywacja. Czwarty wymiar.
O! A! A, a to co?
Jedna z moich maskotek. Użyłem karty supermocy zwanej czwartym wymiarem.
Wow.
Spadek mocy Serpenoida o trzysta punktów.
Aaaa! Serpenoidzie! O nie! Pozbył się mojej bestii!
Hm.
Co za ogromna moc!
Bakugan bitwa! Ha! Bakugan start!
Bakugan bitwa! Ah! Bakugan start!
Karta supermocy aktywacja! Ogień Saurusa! Poradziłeś sobie z kartą otwarcia, ale jesteś za słaby na moją kartę supermocy!
Hmm. Podwójny wymiar. Aktywacja!
Ha, nie! Zneutralizował moją supermoc! Nie! Saurus! To nie fair! Zwróć mi mojego Bakugana!
Przykro mi, ale to niemożliwe. Gdy karta zagłady zostanie użyta, walka się kończy.
Karta zagłady?
Tak, Dan, dobrze słyszałeś. Gdy raz się nią rzuci, inne karty tracą moc, a pokonane Bakugany są na zawsze wysyłane do innego wymiaru.
To jakiś żart!
Wymiar zagłady!
On ma rację, Dan. Żaden Bakugan nie wraca z wymiaru zagłady. I pozostaje tam na zawsze. Nie ma nic straszniejszego.
Teraz już wiem, w jaki sposób pozbawiasz graczy Bakuganów. Tylko dlaczego niszczysz naszą grę, Maskaradzie?
<laughs> Dan, Dan, Dan.
Ha?
Nikt nie powiedział, że to tylko gra. Każda bitwa jest prawdziwa.
E? Drago! Karta otwarcia! Dalej, Drago! To nasza ostatnia szansa! Ha!
Dlaczego to robisz? Czy wiesz, co się stało w Westroi?
W ogóle mnie to nie dotyczy!
Mylisz się!
Jestem żołnierzem i w tym wymiarze mogę swobodnie wchodzić w sojusze z ludźmi, aż w końcu zdobędę nieskończoną moc!
Ty głupcze!
Mam cię dosyć! Czas wysłać cię do wymiaru zagłady, Dragonoidzie!
Walcz, Drago!
<laughs> Przyjemnej podróży! Yeah!
Co?
Drago, karta otwarcia! Aktywuj burzę ognia! Została mi ostatnia karta. Uda się! Ha? Co się stało?
Ostateczne uderzenie!
A, Drago, Drago, gdzie jesteś? A, a, Drago.
Oszczędziłem go.
Dlaczego?
Mogłem cię pozbawić twojego Bakugana, ale tego nie zrobiłem. Miło było, Dan. Na razie.
Stój! Mogę cię pokonać! Wracaj!
Chłopcze, Bakugan to nie jest zwykła gra. To są także inne wymiary i potężne moce. To bitwa, która może doprowadzić do zniszczenia świata.
Serio?
Możesz temu zapobiec, <laughs> ale najpierw musisz mnie pokonać.
To jakieś szaleństwo!
<laughs>
Ach.
A więc walczyłem z Dragonoidem. Ciekawe, czy używał całej swojej mocy.
Nie wiem. I niestety nie posiadał tego, czego szukam. Ale na pewno nie zapomnę o młodym Danym Kusho i jego Bakuganie Drago.
Jak to się mogło stać? Ale porażka! Ach! Dopadnę cię, maskaradzie! W następnym odcinku Bakugan Młodzi Wojownicy. Drago i ja będziemy nieco hałasować. Ciekawe, co na to moi rodzice. Mam nadzieję, że się nie wkurzą. Potem ja i Drago staniemy do walki z tym dzieciakiem Rikimaru. Wydaje mu się, że jest twardy, bo Maskarad wystawił go do pojedynku ze mną. To wszystko zobaczycie w odcinku Kłótnia Przyjaciół. Bakugan Bitwa! Do zobaczenia!